Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na wyścig po kasę. Tydzień już ósmy. No i jeszcze na dzisiaj zaplanowałam sobie dokładanie do segregatora domeczkowego. Kto wie, Wy już pewnie wiecie po tytule, ja jeszcze nie, ale kto wie, może uda mi się cały segregator już ukończyć. No nie jestem pewna, ale jest taka szansa. A na pewno coś tam sobie dołożę. Więc tak, zacznijmy może od zaznaczenia tygodnia, tydzień ósmy. No i co? Rzucamy kosteczkami. Pierwszy raz na wieży, jeśli chodzi o to wyzwanie, więc no zobaczymy, co tym razem wypadnie. Lecimy. 2 i 1. Izabela po prostu pnie do przodu. Ale to dobrze. <laughs> Ok, Mimi otrzymuje oraz Izabela. Także widzicie, nieważne jakim sposobem rzucam, piątka po prostu, czyli ja no nie chcę dostać. No tak to jest. Cóż poradzić. Ostatnio widziałam właśnie u Moniczki bez budżetu, jak u niej to wszystko się pięknie, równomiernie <laughs> rozkłada, a u mnie po prostu, no, jak widać. Ok, żebym nie zapomniała, bo gadu, gadu, gadu i zaraz słonik nic nie dostanie i będzie tyle z tego. Dobra, 3 złote dla słonika, ze słonikiem już się żegnamy. Z planszą również. I przechodzimy do mojego domeczkowego prosiaczka. <laughs> Tutaj już, tak jak pewnie ostatnio widzieliście, większość jest wykończona i zostały nam tylko wyzwania na rzuty kością. Więc zróbmy, ile damy radę i lecimy. Dobrze, kalkulator, bo się przyda. I ciach. 16, 13 i 7. Dobra, to już mamy. 36. Zrobimy tak i 4 złote.
Dobrze. Tutaj kopertę mamy już ukończoną i lecimy dalej. Może chociaż jeszcze jedna. <laughs> Dobra. Od zajączka. 10. Czy wy widzicie? Ok. Dobra, dyszka. Piąteczka. 16. I znów 16. Dobra, ile tu jeszcze jest? Ok. Lecimy dalej. Tu nie widać chyba, ale jest trzynastka. Znów trzynastka. 20. O rany. Pójdą drobniaki. Ale dobra, skończymy już to. I na razie będzie tyle. I plus 11. Teraz się zastanawiam, czy dobrze dodałam. Bo wyszło 104. A było tak. 10, piątka, 16, 16, 13, 13, 20 i 11. Dobrze, zgadza się. No i jednak jeszcze to nie jest ten moment. Jeszcze nie ukończymy, ale słuchajcie, ostatnie dwie koperty zostaną. Także jest optymistycznie, bardzo, bardzo. I już oczywiście nie mogę się <laughs> doczekać liczenia. Ile tutaj wyjdzie, bo oczywiście statusów żadnych nie prowadziłam, jak zwykle. Chcę mieć niespodziankę i tą chwilkę adrenaliny. 2, 4, 6, 70, 80, 90, 100 i 4. I mamy to.
No i szybka akcja. Krótko, zwięźle i na temat. Zostają nam dwie ostatnie koperty po kilka pól do dokończenia. I mamy to oczywiście całość z tego celu. Jeszcze się zastanawiam, bo no teoretycznie zbieram na właśnie domek. No tak, na domek. Po prostu wszelkie różne tematy z domem związane. Ale zastanawiam się, czy jednak nie przełożyć do innej celóweczki, która być może trochę ma szansę nastać szybciej. Trochę enigmatycznie, ale jeszcze nie chcę zdradzać szczegółów, żeby nie zapeszać. Tak czy siak, oczywiście kasiura zostanie spożytkowana jak najlepiej. <laughs> Dobrze, kochani, widzimy się prawdopodobnie na cotygodniówce. Z tym, że jeszcze nie jestem pewna, kiedy ją wrzucę. Być może nagram za chwilkę, a publikacja będzie w niedzielę, ponieważ wyjeżdżamy na weekend i no nie będę miała możliwości, żeby nagrać na bieżąco, ale chyba tak właśnie zrobię. Tak czy siak zobaczycie celóweczkę, matko, cotygodnióweczkę w niedzielę, tak jak to przeważnie u mnie bywa. Dobrze, kochani, wszystkiego, wszystkiego najpiękniejszego, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Pa!